Witam. Dzisiaj teraz chciałem pokazać Wam śluzowca. Wiem, że to jest y, strona, y, znaczy blog o, o grzybach, ale akurat śluzowce też pokazuję. Jest to zlepniczek walcowaty. Jak widzicie, on się składa z takich malutkich kuleczek. To jest zlepisko takich malutkich kuleczek. Wygląda jak owoce maliny, właśnie tak był, taki był opis. On później zmieniał, teraz jest taki pomarańczowy. Potem zmienia bar-, barwę na taką fioletową, fioletową z wiekiem. Jest to oczywiście niejadalne. E, pasożytuje to na, na, na drzewie, takim obumarłym. Tu jak zobaczycie, kłoda leży jakiegoś drzewa. Obok druga. I tutaj można tego akurat spotkać, tego zlepniczka walcowatego. Tak on wygląda. Taki dos-, dosyć ciekawy, bo jego forma jest ciekawa. Z, z tych kuleczek składająca się, jest ich tak w-, bardzo dużo zbitych w jedną całość. Konsystencja galaretowata. Jakby tutaj pokazać. Weźmiemy jakiś patyczek. Tylko musimy ostrość zrobić. A zobaczcie. Tak on wygląda. To jako ciekawostka. Jakbyście takie coś spotkali i się zastanawiali, co to jest. Na tym kończę. Pozdrawiam wszystkich.